Odcinek czterdziesty dziewiąty i bardzo trzy fajne zadania mam dla Was. Wszystkie tyczą się energii, energii odnawialnej. Temat na maturze częsty, więc posłuchajcie. Zadanie trzydzieste. Zadanie wykonaj na podstawie poniższego tekstu oraz fotografii, na której przedstawiono jedną z elektrowni solarnych na świecie. Zdjęcie z załącznika Wam wkleiłam. Rozwój gospodarczy Arabii Saudyjskiej powoduje wzrost zapotrzebowania na energię. W dwa tysiące dziesiątym roku moc elektrowni zainstalowanych w tym państwie wynosiła czterdzieści trzy gigawaty, natomiast do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku ma osiągnąć sto dwadzieścia jeden. Jeśli prognozowana konsumpcja energia, energii w tym kraju miałaby być pokrywana przez używane dziś źródła energii, to produkcja ropy powinna wzrosnąć z trzech przecinek czterech milionów do ośmiu przecinek czterech milionów baryłek rocznie. Dlatego program rozwoju alternatywnych źródeł energii zakłada, że w dwa tysiące trzydziestym drugim roku pięćdziesiąt cztery gigawaty będzie zapewniała energetyka odnawialna, a osiemnaście energetyka jądrowa. Przedstaw dwie korzyści społeczno-gospodarcze, które może osiągnąć Arabia Saudyjska dzięki realizacji programu rozwoju energetyki odnawialnej. Bardzo ciekawy tekst mówiący, że to nie jest tak, że jeśli kraj ma ropę, to w całości tą energię ma właśnie z ropy. Jest takie przy energetyce bardzo ważne słowo, które chcę, żebyście pamiętali i mowa tu jest o dywersyfikacji źródeł energii. Jeśli kraj chce być bezpiecznie energetycznie, to ta zasada mówi tak, że należy mieć energię z różnych źródeł, bo jeśli wydarzy się coś na rynkach cen albo w kwestii energii odnawialnych, popatrzcie, może być jakaś katastrofa, może być coś, co wpłynie na produkcję takiej energii odnawialnej, to musi być kraj najlepiej, jak ma energię z różnych źródeł, czyli mają zdywersyfikowaną. I teraz właśnie dlatego Arabia Saudyjska nie chce bazować na energii i to przecież jest ważne, że ma tyle ropy, a też utrzymuje się z tego, że tą ropę sprzedaje. Stąd ma inwestować w inne źródła. I teraz jaką korzyść będziemy mieli z tego, że Arabia Saudyjska zainwestuje energię odnawialną? Popatrzcie, jak bardzo chciałoby się tu pisać, że pierwsza korzyść to będzie super dla środowiska, bo taka energia słoneczna to jest czyste źródło energii i powoduje mniej zanieczyszczeń. Niestety nie możemy tego pisać, bo mają być korzyści społeczno-gospodarcze. Czyli co Co taka inwestycja da ludziom? I teraz dam Wam pierwszą neutralną odpowiedź. Nieważne, jaka będzie inwestycja, czego będzie dotyczyła. Jeśli jest nowa inwestycja, to pierwsza korzyść to jest da miejsca pracy. I to jest odpowiedź, która już tutaj jest dobra. Każda, każda, nie tylko energia, daje miejsca pracy i jest to korzyść dla ludzi. Przeczytajmy sobie piękne odpowiedzi, które Wam wyjaśnię. Możliwość zwiększenia eksportu ropy naftowej. Czyli tak, jeżeli nie będzie Arabia, nie podwyższy dla siebie tej ropy, to zostanie jej więcej na sprzedaż. Korzyść gospodarcza. Powstaną nowe miejsca pracy związane z produkcją energii ze źródeł odnawialnych. Popatrzcie, dywersyfikacja produkcji energii z odnawialnych źródeł. Nawet nie trzeba tego tłumaczyć, jak zna się to piękne słowo. Zaspokajanie rosnących potrzeb energetycznych w kraju. Zachowanie zasobów ropy na przyszłość. No, ciekawa odpowiedź. Zróżnicowanie struktury gospodarki narodowej zarówno w zakresie produkcji, jak i wymiany międzynarodowej. Polepszenie stanu środowiska w tym kraju. No i robię znak zapytania. Ja nie wiem, czy to powinno być zaliczone, bo to nie do końca dla społeczeństwa i gospodarki. Ale tutaj z korzyścią dla Was być może też to zaliczano. No dobra, najbardziej rozsądne zatem z tych odpowiedzi to te miejsca pracy, no i to, że, że jak nie, nie będę potrzebowała tyle ropy, to będę, będzie kraj mógł ją sprzedać. I ciąg dalszy tego zadania. Wyjaśnij, z czego wynikają w Arabii Saudyjskiej bardzo korzystne warunki przyrodnicze do produkcji energii metodą przedstawioną na fotografii. No co by chciał pisać uczeń, gdyby nie to słowo, warunki przyrodnicze? Zaraz by chciał pisać może o bogactwie Arabii Saudyjskiej, co się nam przyda za chwilę. Przyrodnicze, musicie sobie to y, podkreślić. No i o, o co chodzi? Co musi posiadać kraj, który chce zainstalować energię, elektrownię słoneczną zbudować? No musi posiadać dobre warunki pogodowe. Tylko uważajcie, o co chodzi. Czy chodzi o ciepło? No nie do końca, bo gdyby chodziło o ciepło, temperaturę, to popatrzcie, najlepszym miejscem na świecie do energetyki powinien być równik, bo tam są bardzo wysokie temperatury, ale na równiku mamy chmury. I właśnie ten element pogody przy elektrowniach odnawialnych jest najważniejszy. Nie może być chmur. I właśnie szerokości geograficzne wzdłuż zwrotnika, gdzie macie wyże, gdzie wstępuje suche powietrze, gdzie te chmury się nie tworzą, to będzie ten najlepszy warunek przyrodniczy. Arabia Saudyjska jest położona w strefie wyżów zwrotnikowych, które uniemożliwiają rozwój, rozwój chmur. Powoduje to korzystne usłonecznienie.
To jest to słowo usłonecznienie. Czemu Grecja ma lepsze warunki do tego, żeby mieć kolektory słoneczne na każdym dachu, albo Cypr? Bo ma lepsze usłonecznienie, ma więcej bezchmurnych dni. Arabia Saudyjska jest położona w niskich szerokościach geograficznych, w niskich, czyli dwadzieścia stopni blisko, blisko równika, co powoduje, że wysokość słońca w ciągu roku jest duża. No, jeśli już nie ma chmur, to oczywiście, że ten kąt padania promieni słonecznych będzie tutaj też na plus. No i jeszcze mamy trzeci podpunkt do tego samego zadania. Podaj czynnik pozaprzyrodniczy sprzyjający rozwojowi produkcji energii w Arabii Saudyjskiej metodą przedstawioną na fotografii. I co? Zdradziłam już, o co chodzi, o pieniądze. Każda energia odnawialna, jak będziecie mieli pisać wady i zalety, to możecie pisać, że jest to droga inwestycja. W wielu energiach odnawialnych, jak już dokonasz tej inwestycji, to później sam proces produkcji nie jest taki drogi. I tak jest w tej energii, czy w energii wiatru, yy, czy w energii wodnej, jak już zbudujesz elektrownię, tak? To potem yy, faktycznie możesz produkować za nieduże pieniądze. Arabia Saudyjska posiada środki finansowe na rozwój kosztownej energetyki solarnej i ma niewielką gęstość zaludnienia. I ma niewielką gęstość zaludnienia. Czyli yy, w miastach możemy montować to na dachu, ale wiadomo, że jak mamy drogi i tak dalej, tą gęstą zabudowę, no to nie ma na te kolektory słoneczne miejsca. Okej, tu jeszcze sobie przypomniałam w międzyczasie, że przecież tutaj do warunków przyrodniczych było, byłby jeszcze super argument, że Arabia Saudyjska ma bardzo dużo terenów, żeby stawiać takie elektrownie, ma wolną przestrzeń w postaci pustyni. I, i to jest taki bardzo ważny argument. No dobra, elektrownie słoneczne zatem potrzebują usłonecznienia, a elektrownie wodne co potrzebują? Dużego spadku rzeki, dużego spadku i to, żeby rzeka była i miała duży spadek. Elektrownia wiatrowa wiatrów, czyli yy, bardzo często położone są nad morzem. Popatrzcie, pierwsze skojarzenie yy, Holandia czy Dania, położone w obszarach nadmorskich, bo wieje. A jeszcze mamy energię odnawialną geotermalną, ciepło wnętrza Ziemi, no to w takich miejscach aktywnych tektonicznie, położonych blisko granic płyt, jak na przykład Islandia, która leży na ryfcie. No to powtórkę z energii odnawialnych mamy za sobą. Dziękuję.